Ja nie lubię.
Słuch- ja słuchałem z niedowierzaniem tej pani Nowackiej, która mówi, że dlatego właśnie zmniejsza liczbę lektur, żeby ich było więcej. No, to chyba logiczne, prawda?
Paradoks Nowackiej to jest.
Paradoks Nowackiej.
Emilia,
Do, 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 tych, do tych złotych myśli dzisiaj mieliśmy Waldemara Żurka o mądrej ręce.
Dziękuję.
No możemy dorzucić panią Nowacką, też by się przydało takie robić te tabliczki i tam można w ministerstwie powiesić.
Jej. Co tu się dzieje? Adam Kania, Konfederacja z nami. Witamy serdecznie, panie Adamie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jak pan tak słucha, y, są ekstremiści, y, taki skraj i tuż za skrajem, skraj skrajów i dopiero Waldemar Żurek.
Skraj z kraju.
Pan rzeczywiście widzi w nowym ministrze sprawiedliwości takiego ekstremistę jak Jarosław Kaczyński?
Myślę, że pokażę dokładnie taką samą klasę <clears throat> albo antyklasę, jak przywołana już pani minister Nowacka, czyli zdewastuje nam system sprawiedliwości. Niestety, tak jak pani Nowacka dewastuje dokładnie system edukacyjny w Polsce.
A to są, no bo tak mówimy, dewastuje, dewastuje, ale to są rzeczy przecież nieodwracalne, tak? Bo to wcale nie będzie łatwo wrócić do tego, do tego, co było, do takiej szkoły, jak była na przykład, prawda?
No, jeżeli się argumentuje tym, że naprawia się sądownictwo w Polsce, tym, że w, w trakcie właściwie jednej, jednej decyzji odwołuje się prawie pięćdziesięciu sędziów, no to ja się pytam, a w jaki sposób w tym momencie te odwołania mają przyspieszyć albo poprawić funkcjonowanie tych sądów, tak?
To znaczy, że to nie są odwołania, tylko na razie zawieszenia i oni będą w tym zawieszeniu funkcjonowali. Pan Bóg raczy wiedzieć, jak długo.
No więc właśnie, dlatego to jest y, sytuacja, w której z jednej strony mówi się, że ktoś chce coś poprawić, a z drugiej strony jednak y, ten przeciętny Kowalski, który idzie do sądu niestety, ale będzie po pierwsze czekał dłużej. Może się okazać, że na przykład w przypadku sądów karnych, jeżeli taki sędzia, który został w tej chwili zawieszony i na przykład nie będzie mógł orzekać z różnych przyczyn, tak, organizacyjnych, no to taka sprawa musi się rozpocząć od początku, tak, bo sędzia w sądach karnych od samego początku do końca musi prowadzić daną sprawę. No i dla przeciętnego oskarżonego być może to jest fajne, <laughs> natomiast dla kogoś, kto jest pokrzywdzony w takiej sprawie, no niestety będzie się borykał z takimi sytuacjami.
To jest taka forma igrzysk, żeby pokazać tym najbardziej zagorzałym fanom Donalda Tuska, że jednak coś się dziać będzie? Czy to już teraz jest akt desperacji? Jak do tego podejść?
Tak, to jest teatr. To jest teatr, który ma dla ludzi być taką, taką pokazówką, że coś się dzieje i rzeczywiście wygląda na to, że coś się dzieje. No, taki był zarzut główny pod adresem ministra Bodnara, że niby miało się dużo dziać, prawda, był, miał być to czas rozliczeń, natomiast okazało się, że niewiele z tego wyszło, no i po to tutaj mamy nową postać, też oczywiście kontrowersyjną ze względu chociażby na swoje doświadczenia zawodowe sędziowskie. Przypomnijmy chociażby taką, tak, polityczną,
Polityczno-sędziowskie, nazwijmy to, tak.
No ale też dar bilokacji, gdzie był w dwóch miejscach naraz, wyroki podejmował.
no, no na przykład, albo groteskowa sytuacja, kiedy oskarżył swojego pracodawcę, bo zaatakowała go maszyna czyszcząca, tak?
Tak, ale wśród tych nowych, wśród tych, no, zgrzytał zębami, teraz Polska musi mu wypłacić za zniszczone zęby.
I, zęba, i zębami zgrzytał.
Dokładnie.
I wśród tych nowych postaci w rządzie pojawił się nowy wicepremier, a stary minister Spraw zagranicznych. Tak krótko recenzował go Jarosław Kaczyński.
Dzisiaj świat idzie na prawo. Polska też na szczęście idzie na prawo. To widać we wszystkich badaniach. I wobec tego oni być może też będą próbowali udawać, podkreślam to słowo, udawać, że idą na prawo. A to udawanie będzie się nazywało Radosław Sikorski.
Myśli pan, że no, publiczność w Polsce, czy że Polacy kupią taki patent, że oto Radosław Sikorski będzie taką bardziej konserwatywną twarzą Platformy Obywatelskiej? Czy to w ogóle jest realne?
Lud często mówi, my obywatele często tak mówimy, że mamy niestety pamięć złotej rybki i być może wielu naszych obywateli na to się nabierze, zapominając o tym, co się działo tak naprawdę wcześniej. I ponieważ koniunkturalizm polityczny jednak jest brany pod uwagę i prawda, te nastroje społeczne są brane pod uwagę, no to ewidentnie wychodzi im, że ta prawa strona jest teraz silniejsza, prawda, ma więcej głosów, no więc trzeba zrobić tak, żeby się przypodobać bardziej tej prawej stronie. No i
Dobrze, ale próbował to robić Rafał Trzaskowski w czasie kampanii wyborczej, gdzie mówił o zdrowym rozsądku, o tym, jak on to będzie z Trumpem tam
dokładnie.
No, karykaturalnie to wyszło.
sobie... Tak, no wyszło groteskowo i jak widać ten pomysł nie wypalił. Czy wypali Sikorski?
Na szczęście Rafał Trzaskowski szybko wrócił do swoich ustawień fabrycznych. Ci, którzy bardziej obserwują scenę polityczną, ale też tutaj lokalny rynek warszawski, tak to doskonale wiedzą, kim tak naprawdę jest Rafał Trzaskowski. I dokładnie to jest, jeśli chodzi o wizerunek całej Platformy czy koalicji, jeszcze szerzej na to patrząc, dokładnie tak samo to jest zabieg marketingowy i po to zostaje wystawiony minister Sikorski, po to, żeby...
A jakie są ustawienia fabryczne Sikorskiego?
Nie, no właśnie, czy Radosław Sikorski, pokazując siebie w takim formacie premierowskim, no jakby już jest blisko za Donaldem Tuskiem, czy ta zmiana to jest kwestia, nie wiem, miesięcy?
Dla mnie pan Sikorski, obserwując jego karierę polityczną, to jest kameleon. Po prostu on się potrafi odnaleźć w każdej sytuacji, dostosować i tak jak trzeba to po prostu mówić.
I to nie jest zaleta z tego, co pan mówi.
No dla mnie nie jest to zaleta. Ja oczekuję od polityków i zresztą po to też się tym zajmuję, żeby być jednak wyrazistym i trzymać się swoich poglądów.
A może jest tak, że namaszczenie takie delikatne przez Donalda Tuska ma spowodować, żeby trochę strącić i nosa utrzeć, żeby wziął też odpowiedzialność za część tego, co się dzieje w tej chwili i żeby ludzie w ten sposób do tego podchodzili.
Jeśli to namaszczenie zadziała tak samo jak w przypadku wyborów prezydenckich albo popieranie przez premiera Donalda Tuska pana Rafała Trzaskowskiego, to niech jak najbardziej popiera.
To jeszcze o premierze jedna krótka opinia.
Takie zdanie usłyszałem, które myślę jest istotne, że premier walczy teraz nie strategicznie, a taktycznie, czyli nie ma strategii na państwo, tylko ustawia się taktycznie do tego, jak działa, działać wobec nowego, nowego prezydenta. I te zapowiedzi, że będę działał pomimo prezydenta, ja, ja oczywiście może, mo, może to trochę skracam, ale taki jest sens tego, co mówi, niepokoi po prostu, bo chciałoby się, pomimo że są dwa obozy polityczne, żeby wspólną sprawą była Polska i żeby panowie usiedli i się dogadali na to, co jest ponad podziałami, że jest racja stanu w Polsce, tak? I, i te, te, tego bym pragnął.
A są jeszcze takie obszary ponad podziałami, bo mówimy niby bezpieczeństwo, ale tak naprawdę układają się i z jednej, i z drugiej strony w zasadzie w, na każdym polu.
No na pewno ten obszar sądownictwa, od którego żeśmy zaczęli, na pewno jest takim obszarem, w którym powinniśmy rozpocząć tak naprawdę nowe układanie tego systemu. No my proponujemy reset konstytucyjny, żeby wrócić do tych ustawień fabrycznych, żeby żadna ze stron nie miała poczucia tego, że to jest nasz system, prawda, a jak nie nasz, to ich. Tylko to był, żeby to był naprawdę system, który właśnie no, po prostu tam na dole, tam na dole obywatele no nie oczekują tego, czy że jeden czy drugi minister sprawiedliwości, jakikolwiek on nie był, zrobi jakieś czystki typowo polityczne, bo w tym przypadku mamy, mamy czystki polityczne, tylko oczekuje wyroku i to nie tyle, nie tyle co samego wyroku, ale orzekania zgodnie z prawem. No ja często jestem na salach sądowych, bo też jestem zaangażowany społecznie i pomagam ludziom w, w sądach, będąc po prostu na tych salach sądowych. Ja naprawdę widziałem różne rzeczy na salach sądowych. Niestety sędziowie w wielu miejscach czują się jak bogowie na salach. Dlatego też osobiście uważam, że pomysł izb dyscyplinarnych i tak dalej, to, to był dobry pomysł. Potrzebna jest, potrzebny jest jakiś system weryfikacji sędziów, czy, czy to izby, czy inny system, nie wiem. Natomiast, natomiast ta reforma, ona powinna wynikać rzeczywiście z aktów prawnych. Sędziowie powinni orzekać na podstawie prawa. I co to jest, coś, co to jest jak doświadczenie, prawda, sędziowskie? No, często sędziowie się powołują na to, albo doktryna, prawda? Co, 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 co to jest? Mamy w, w Polsce pięć różnych doktryn orzeczniczych na dany temat. Nie mamy precedensu, tak jak na przykład w Stanach Zjednoczonych. I de facto każdy sędzia sobie może jakąś doktrynę, którą, która mu
Czy
Nie, nie, to, to, to,
pasuje.
może, może być niezależny również od zdrowego rozsądku, prawa i poczucia
to jest
A więc
sprawiedliwości?
rozum...
właśnie, a ja bym chciał, żeby sędziowie orzekali na podstawie prawa. Jest artykuł i ten artykuł ma prawo, ten artykuł mu daje prawo do tego, żeby orzec i, i ani kroku dalej.
Pan powiedział,
I w tej sytuacji nie byłoby takich orzeczeń, że jeden sędzia podważa sędziostwo innego sędzia, sędziego, bo takiej prerogatywy sędziowie nie mają.
Pan powiedział o resecie. Pan powiedział o resecie konstytucyjnym. To jest pomysł e, głoszony od dawna przez Konfederację. Wydaje się, że Prawo i Sprawiedliwość też jest chętna na taki reset konstytucyjny, bo widać, że no, te mechanizmy się, się zacięły.
No tak, ale, ale czy współpraca Prawa i Sprawiedliwości i, i Konfederacji to jest jeszcze coś, co, co może zaistnieć, bo tak naprawdę Sławomir Mentzen, Sławomir Mentzen po poparciu Karola Nawrockiego, który mam wrażenie, że tą prezydenturę zdobył też y, dzięki głosom wyborców Konfederacji i to, i to nie ma co tego ukrywać, ale Sławomir Mentzen dziś mówi, Kaczyński to polityczny bandyta.
Ostatnio zaostrzyło się ostro.
To nie jest otwarcie dyskusji do, do porozumienia, wyciągnięcie ręki na zgodę.
No, prezes Kaczyński niestety chciałby nas chłapnąć jako przystawka, a my nie jesteśmy partią.
Ale skąd taki, skąd taki pomysł?
No my nie jesteśmy partią, która chce być przystawką kogokolwiek. My y, organizujemy politykę.
Ale to, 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 to pan to nazywa chapnięciem. Czy, czy taki, taka wspólna płaszczyzna, jaką zaproponowało Prawo i Sprawiedliwość w postaci tej deklaracji polskiej, to to odczytujecie jako chęć zniszczenia Konfederacji?
Nie, nie, problemem nie jest sama deklaracja, tylko problemem jest to, w jaki sposób została ona zaproponowana, tak?
To znaczy?
No w zasadzie autorytarnie, tak, my mamy deklarację, podpisujcie ją i, prawda, bądźcie tutaj z nami. Nie było y, zaproszenia do rozmów, nie, nie było zaproszenia do y, wspólnej debaty, jak taka deklaracja ma y, wyglądać, tak? No gdybym ja bym chciał...
No nie, no ale ja rozumiem, że przedstawienie takiej deklaracji to jest punkt wyjścia do rozmowy.
No,
I jeżeli <laughs> na przedstawienie deklaracji, czy podpisalibyście coś takiego razem z nami, odpowiedź jest wy, wy, wy polityczni bandyci, no to rzeczywiście atmosfera się zważyła.
to dalej nie jest nasza deklaracja, prawda? To jest deklaracja zaproponowana, a wręcz próba narzucenia swojej deklaracji. Tak jak powiedziałem, gdyby była, gdyby było zaproszenie do wspólnego stołu i siadamy i spisujemy taką deklarację i szukamy czynników, które nas łączą, to jest zupełnie
No, owszem, ale to...
Jak Sławomir Mentzen dał do podpisywania Karolowi Nawrockiemu deklarację toruńską, tam nie było też rozmowy, jakoś nikt się nie obraził.
inne. Ale byliśmy w innej sytuacji. Tutaj y, rozmawialiśmy na temat poparcia kandydata na prezydenta,
Nie wolno porównywać.
Okej. I tam,
a nie na temat współrządzenia.
Dobrze, a no okej, a, ale czy pan uważa, że taki, w tej sytuacji, czy taki reset konstytucyjny, taka, takie współdziałanie dla dobra państwa, które naprawdę wymaga naprawy, czy to jest realne, pana zdaniem? Czy, czy, czy Konfederacja jest w ogóle gotowa do tego?
Biorąc pod uwagę dwudziestoletni duopol polski, czyli PiSu i P O, obawiam się, że nie jest to realne. Obawiam się, że nie jest to realne.
że te obozy są zbyt...
Ale, ale przepraszam, ja, ja pytam o gotowość Konfederacji, pan mówi...
My jesteśmy gotowi, natomiast ze względu na ten duopol i te dwa obozy, które się od kilkudziesięciu lat ze sobą w Polsce ścierają, no mamy taką walkę plemion, niestety.
A, okej.
Obawiam się, że będzie to niemożliwe.
To przejdźmy jeszcze na koniec do plemienia Donalda Tuska i wypowiedzi Anny Muchy, która kiedyś była w Platformie Obywatelskiej, teraz u Szymona Hołowni, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
A czy da radę pociągnąć czy przewodzić koalicji do zwycięstwa w kolejnych wyborach?
To jest nasza największa odpowiedzialność. Dobrze zmienić Polskę przez te dwa i pół roku i wygrać wybory w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ja mam coraz głębsze przekonanie, że pan premier nie da rady tego zadania zrealizować, więc jeśli pan zapytał przed chwilą, czy taka decyzja powinna być podjęta wcześniej czy później, moja odpowiedź brzmi wcześniej. Uważam, że im wcześniej zaproponujemy również nowe przywództwo, tym wcześniej będziemy mieli szansę odbudować zaufanie do naszej koalicji.
Czyli pani nie wyobraża sobie tego, żeby premier Donald Tusk stał na czele waszego rządu do wyborów w dwudziestym siódmym roku, bo rozumiem, to się może źle skończyć dla was, tak?
Moim zdaniem PiS sprawił, obsobaczając pana premiera Tuska przez osiem lat, prowadząc to jako świadomą strategię, sprawił, że pan premier Donald Tusk nie jest w stanie dzisiaj tego przeprowadzić.
Czyli tym razem to nie jest wina Tuska, tylko wina PiSu?
Nie, ale Tuska już nie ma, czy to jest jakaś negocjacja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jak pan to odczytuje?
I ja myślę, że tam wewnątrz są bardzo mocne tarcia i dlatego też pani Mucha odważyła się na dosyć odważne stwierdzenie, tak naprawdę negując w tej chwili premiera.
No tak, ta gołębica stała się jastrzębiem nagle tego obozu.
No tak, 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 ale ona, ale ona nie, ona neguje premiera, tylko ona mówi, premier został tak uszkodzony przez yy, Prawo i Sprawiedliwość, że się do niczego nie nadaje.
No sprytny zabieg. Z jednej strony pokazuje, że premier powinien podać się do dymisji, a z drugiej strony przenosi akcent ciężaru odpowiedzialności <laughs> zupełnie w inną stronę. No,
Czyli okazuje się, że PiS jest tak wszechmocny, że mebluje również wewnętrzne układy w koalicji rządowej.
A nawet i premiera jest w stanie pstryk strącić.
No w sumie i nie ma.
być, być może pół żartem, pół serio można tak
Zepsuć, oszpecić.
Można tak powiedzieć.
oczywiście stwierdzić. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, no za chwilę mamy dwa lata tego rządu, no niecałe dwa lata. I, i no pani Mucha że mówi, że no mamy kolejne prawie dwa lata, prawda, na to, żeby tutaj wspaniałe rzeczy zrobić w Polsce. No to pytam się, gdzie byli przez ostatnie dwa lata właśnie.
No, byli przy prawie tak, jak sobie je rozumieją, więc tutaj rewelacji nie było. Adam Kania, Konfederacja, bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
A do Państwa zaraz wrócimy, bo a to gospodarcze informacje przed nami, a to tak jeszcze prognoza pogody do rozstrzygnięcia, czy będzie dobrze, czy będzie niedobrze. Jeszcze mamy parę spraw między sobą do pozałatwiania, ale to za, za chwilę.
To za chwilę.
Poranek, budzimy się, telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, bądźcie z nami.